I odpadam.
Czemu?
No bo mój chyba... Mój komputer już chyba nie wytrzyma. No, o, mi się normalnie robi.
A ja odpalam jeszcze raz na szybko. Prawy silnik.
Gdzie ty jesteś? W hangarze jakimś? O, widzę cię.
Naprzeciwko ciebie. Dobra, lewy silnik. Operation Ground. S T D, H G... Kurwa, tylko jestem w hangarze, to nie wiem, czy przejdzie. Powinien przejść, co? Czasem nie łapało.
To co?
Czasem nie łapało, jak się było w hangarze.
Czego nie łapało?
Yy, no wiesz. Yy, yy, yy. Czego kurwa tu krzyczysz? I F F on. Taka on. I L S niepotrzebny, data link jeden, data link dwa. O, teraz normalnie się wszystko odpaliło.
Radio check, Wild dwa.
Wild dwa, słyszycie na pięć, Wild jeden.
Tak samo na pięć, dzięki. dwa gotowe do ready for takeoff.
Roger, zaraz jeszcze dostaniecie dyspozycję co do uzbrojenia.
Dobra, zmieniam szybko uzbrojenie znowu, żeby się nie zapomnieć. C sto trzydzieści już powinna polecieć, także nie powinniśmy się w nią wpierdolić, bo nam troszkę zaszło dłużej.
No, ona, ona, ona to już, ona to już dawno odleciała, nie? Wyświetlasz się u mnie jako C. Masz I F F łącznego?
Tak, no.
O kurwa, jak mam ten. O chuj. Ty, jak mam...
Hamuję?
Weź czekaj, bo kurwa sobie muszę...
Tak, tak, ja będę jako C, ja będę jako C, no bo trzeci slot włączyłem, nie? Muszę do Nighta przejść, kurwa, na wyświetlaczek, bo jest za, za jasno jest. A, jeszcze H M D trzeba włączyć i ten, scentrować.
Dobra, i jestem nastawiony.
Dobra, to jeszcze raz.
N W S, N W S off.
Hamulec.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz trim.
osiemdziesiąt procent. Dobra.
Dobra, lecimy.
osiemdziesiąt procent.
No, jest.
Wyrywa.
Wyrywa.
Afterburner.
Afterburner i take off.
Kurwa, skręca mnie tym myśliwcem.
Dobra.
Ale dobra, wystartuję jakoś.
No jakaś, musisz mieć jakąś niedowagę.
Pas jakiś chujowy. Tak, no. Dobra, do góry. No, powiem ci, że ciężko. Ale udało się. Gear up.
Gear up, e, flap and auto, pamiętaj.
Tak, już włączyłem.
Nie widzę cię na I F F, nie wiem czemu. Znaczy na, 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 na ten, na H M D. Ale spróbuję cię dogonić.
Powinieneś mnie widzieć na światłach. Kierunek dwieście czterdzieści mam, będę obierał waypoint pierwszy. Trochę chód mi się, kurwa, przesunął.
No. Ej, nie. No też mi się tak przesunął, nie?
No, nie wiem czemu.
Ale czemu w ogóle mi sam samolot do lewej skręca? Nie wiem, kurwa, on jest jakiś niewytrymowany, czy o chuj chodzi?
Nie wiem, nie wiem pojęcia.
A, to jest wiatr, wiatr pewnie. Wiatr nas ściąga. Ty z Afterburnera zdjąłeś już, nie?
Tak, tak, lecę na dwieście pięćdziesiąt nadal. E, cztery dwieście mam, cztery trzysta. Kurwa, ale jest ciemno.
Dobra, jesteś. Dobra, zaznaczam sobie ciebie.
Dadzą sobie mnie. No kurwa, ale wiatr, ty.
Akrotiri traffic, Chevy one two six forty-seven, departure from ramp, behind the house light.
Muszę przyspieszyć trochę na dopalaczu, bo... Jak coś z paliwem?
Yy. W dodatkowych zbiornikach mam dwieście galonów.
Okej. Ja mam po czterysta, także...
Mm, dobra, dzień się już robi.
W końcu. Dragster jest na sto osiem od nas.
My nie mamy żadnego tankera w powietrzu, jak coś, nie?
No. O kurwa, przejebana sprawa.
E, Wild switching to Texaco.
O, ty, jak cię fajnie widzę, kurwa. Fajnie jest to w tych misjach C O P, że A, B, C, D można ustawić. I na datalinku mam cię ten. Jako B, a ty mnie, no wiadomo.
No co, że co mówiłeś jeszcze raz, bo nie słyszałem?
O, że na datalinku można ustawiać yy, te nazwy po prostu, nie? Swoje A, B, C, D.
No.
Mamy duż, dużo jednostek wroga na lewo od nas.
No, jest bardzo dużo. Za chwilę nawet nie wiem, czy nas nie będą namierzać. Ale na razie oni pewnie są sfokusowane.
Eee, trzeba to... To jest... Trzeba...
Oni są sfokusowane, sfokusowane są na F osiemnaście chyba. Znaczy F szesnaście.
Tak, ale trzeba by to ściągnąć, bo to my jesteśmy osłoną.
Czyli co mówiłeś jeszcze raz? Trzeba je ściągnąć?
Mówię, że trzeba by to ściągnąć.
To będziemy musieli zejść pod chmury.
zero osiem, no. Mało to jest. Mogę to zaznaczyć, kurwa?
Czekaj, gdzieś to na tym keyboardzie pisało, poczekaj. Yy, tak i teraz tak. Oni lecą na te, oni lecą.
Ninja zostawia.
Ninja zostawia.
Czyli co, kierujemy się w stronę tych kontaktów?
Tak, no masz na tyle paliwa, żeby ten, żeby później w razie W jeszcze zbombardować, czy będziemy musieli tankować? Ja mam jedenaście sto.
Ja total mam dziesięć pięćset.
Wild po zatankowaniu udajemy się na baterie południowe.
No, dziesięć sześćset mam.
F szesnaście się tankowało nasze drugie, dobra. Hornet, bierzemy te kontakty powietrzne. Dobra, na ten...
Ninja przyjął, dzięki.
Na lewo się kierujemy, na east.
Dobra, to kieruj się, ja za tobą.
Dobra, łapaj east. Zostajemy na tej wysokości, jakiej jesteśmy.
Dobra, łap east, ja za tobą będę. Ja cię teraz widzę jakoś. Ładnie wreszcie. Przeci- będziesz mnie przecinał. Dobra, jest bardziej za tobą.
Tak, no przecinam cię, przecinam cię.
Zwolnię trochę. Dobra, i za tobą lecę.
Hornet, jesteś na ośmiu tysiącach?
Powtórz dla Hornet.
Hornet, jesteś na ośmiu tysiącach?
Nie, nie, yy, obydwaj jesteśmy powyżej dwudziestu pięciu tysięcy.
Defenduję w lewo. Prawo.
Dobra, ja jestem zaraz w zasięgu tego wszystkiego. Łapę T W S A.
Tu Hornet mamy sześćdziesiąt mil do pierwszego celu.
Kurwa nieco, że... Nie wiem, jakiś kurwa, nie wiem, stukilometrowy wiatr jest.
Alcatiri traffic Chevy one one, single seat forty-seven, departure from present position.
Dosłownie. Kurwa, no stukilometrowy wiatr, kurwa, tak wieje, że pojebane, nie? Ja pierdolę, crash jeszcze w takim momencie, nie? No tak się wkurwiłem. Ja pierniczę. Nawet nic nie zrobiłem. I se kurwa polatałem.
Wild, atakujemy baterię południową S A dwa.
Nie, nie słyszę cię, jak jest trafik na radiu, jak coś. Mam trzydzieści osiem mil do, do kontaktów pierwszych. O, jednego, jednego ktoś zniszczył, tylko nie wiem, kto tam jest.
Wiesz, ja będę kurwa musiał... Wiesz, ja będę kurwa musiał lecieć? Ja pierdolę. Kurwa, kolejne dwieście mil zajebać się. Ja pierdolę.
Ale może wejdziesz na swój slot, także wiesz. Najgorsze jest to, że ja nie mam nic, yy, ten, nie mam nic yy, pepans. Także powiedz, jak wejdziesz. Kurwa, kto to jest do chuja tu?
Gdzie?
trzydzieści dwie mile.
Powinno ci wszystko mówić, nie? Powinieneś wszystko widzieć, bo oni chyba raczej...
Tak, ale nie, nie wiem, kto to jest tu. Range dwadzieścia siedem kilometrów. Dobra, mogę odpalać. Tu Hornet wypalamy dwie, dwa pierwsze Foxy na przeciwnika, kierunek wschód. Fox trzy. Dobra, poszło, ale nie wiem, czy trafię, kurwa. Można tu podejrzeć rakietę? Nie można. <laughs>
Będzie widać na tym, na, na czacie będzie widać.
Uh, to all call signs, uh,
Tak?
No już to widać.
Wild, uh, I lost one.
Bo widziałem, jak oni z Harmów zestrzeliwali.
Um, returning to base.
Więc no. Więc takie kurwa bety. No i weź kurwa odpalę też teraz, nie no, wkurwi mnie coś, nie?
MiG dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć.
Kurwa, MiG dwadzieścia cztery.
MiG dwadzieścia dziewięć.
<laughs> Pierwszy raz takie coś słyszę.
Tu Hornet splash.
Nice, nice.
Good kill, good kill.
Uuu, MiG dwadzieścia dziewięć zastrzeliła nasze F szesnaście.
Co ty mówisz?
No. Nasze F szesnaście poszło się.
Kurwa, tu jeszcze mi kogoś pokazuje mi tu kurwa na tym.
Uh, Chaos, Flight and the Helos, uh, be advised on Haifa there is a active S A eight in area.
No to jeszcze zostawiamy. Jak teraz będę leciał, to nie przekraczam dwudziestu tysięcy stop.
I have no harms, I'm returning to base and there is uh, S A two destroyed.
Wyjebane mam. Lecę po... Dobra, napisałem do niego.
Kurwa, nie mogę. Fox trzy? Ja pierdolę, ale kurwa mną buja. Nie wiem, czy trafię chłopa, jest bardzo blisko mnie. Wypaliłem kilka chaffów flar. Time to target siedem. Tu Hornet, drugi cel splash, wracam na swoje waypointy.
Jestem ready for takeoff, ale jeszcze no. Trochę przejebane, bo nic nie...
Tutaj Hornet będę podbierał dwa cele powietrzne na około stu dziesięciu kilometrów od, na kierunek wschód od Kaifa. Około sześćdziesiąt mil.
Dobra.
Tu Hornet, Fox trzy. Kurwa, dawaj, doleć. Ile jest tam go time to... trzydzieści sekund jeszcze? Kurwa, co tak długo? F czternaście. Mam. Tu Hornet, one splash. Fox trzy.
Wild two switching to Altitude Tower.
Tu Hornet, drugi splash. Kurwa, jeszcze jeden został? Chyba tak.
Masz jeszcze jakieś rakiety?
A M dziewięć. Kurwa, i straciłem gościa z radaru. A niech to. Chyba że to jest ten rozbity. Ale mną kurwa telepie.
No masz... No trzy splashe zrobiłeś, nie?
Teraz trzy splashe zrobiłem?
No, masz trzy splashe F czternaście robi praktycznie.
O, dobra, zajebiście, czyli wszystkich zdjąłem, bo tam były trzy cele. O kurwa, ja wiem dlaczego kurwa nie jestem w stanie się utrzymać. Ja nie mam ogona z tyłu.
Jak to nie masz ogona?
Nie wiem, nie wiem kurwa co się stało, ale nie mam ogona z tyłu. Nie wiem, może tak wystartowałem kurwa, nie wiem.
Nie, pito.
Nie, nie widziałem kurwa w nocy tego. Albo coś mnie trafiło, no ale kurwa nie mam ogona z tyłu, nie?
A to nie ma żadnych błędów na tym...
Nie, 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 ale kurwa, yy, że tak powiem, teraz to jest przejebane.
A co się takiego dzieje?
No kurwa, znosi mnie bardzo. Raczej będę nur... Kurwa, nie wiem jak to się stało. Zdjęcie. Oj, czekaj, jeszcze raz. Chuj wie. O, ale w ładne chmury wleciałem, kurwa. Jestem w takim leju chmur, ale zajebiście to wygląda.
No wiem.
Dobra, robię podejście. Za małą prędkość już mi pokazuje. Dobra, gear, gear down.
Flapy daj sobie na full. Na full, na full daj flapy.
Flapy na full.
Bo widzę cię, jesteś czterdzieści cztery mile ode mnie. Jesteś oznaczony jako C.
No. Robię podejście właśnie.
Akrotiri Tower, uh, Wild one, Wild two, line up, runway two eight.
O kurwa, puściło mnie. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Po mnie! Ka- katapultowałem się.
Katapultowałem się, to, kurwa, nie, nie mogłem...
Eee, Chaos tu Chevy, tam zgłaszał jakiś Hornet, że będzie podchodził awaryjnie do, do tego, do Hajfy.
Rajf. A nie, wróć, nie ma.
Jestem na wodzie, kurwa.
Rajf.
Weź się może na Akrotiri zresp.
No właśnie nie wiem, czy tak można, no niby wiesz. Nie dopytałem, czy tu jedno życie, czy nie. Dobra, kończę nagrywanie.